Panie Wojciechu, kłaniam się nisko, jesteśmy na żywo w Realu dwadzieścia cztery. Czy zechciałby pan kilka słów wypowiedzieć do naszej telewizji?
Przyszedłem własny tyłek chronić przed strzykawką. Szczęść Boże.
Szczęść Boże. Właśnie chciałem zapytać o to nastawienie. Czy pan pojawi...
Myślałem, że to już koniec.
Nie, <laughs> niestety, czy na szczęście tutaj dla nas, dla naszych widzów, którzy chcą też posłuchać pańskiej opinii, chcielibyśmy, no właściwie w imieniu tutaj widzów pytam, czy taki protest jak ten, pańskim zdaniem, coś zmieni, czy dotrze ten głos do rządzących?
Do rządzących na pewno nie. Oni mają nas w dupach. Będzie pan to musiał wypikować.
Jesteśmy na żywo, za późno.
Rządzący... Pip! Rządzący mają nas gdzieś. Przepraszam uszy mojej babci i wszystkich starszych pań, ale mają nas gdzieś. Rządzących trzeba wymieniać, recenzować, pilnować, obalać. Najtrudniejszą rzeczą jest obalanie tyranii, więc staramy się zatrzymać tyranię. Tyranię strzykawki, tyranię lekarza, który zarządza pańskim ciałem i decyduje za pana, czy pan chce mieć taką czy inną procedurę zastosowaną. Mnie to oburza i rzeczywiście prowadzi do tyranii, a tyranię już mieliśmy, one prowadzą do śmierci.
Czy nie dziwi pana, że te osoby, które najczęściej mówią, no jesteśmy za aborcją albo przynajmniej za tym kompromisem aborcyjnym, jednocześnie popierają przymus szczepień? To jak to jest? Oni są za tym, żeby ich ciało ich sprawa, czy w końcu nie?
Nie dziwi mi brak logiki, dlatego że szatan nie posługuje się logiką, tylko każdym narzędziem, więc posługuje się czasami prawdą po to, żeby oszukać. Szatan wykorzysta każde możliwe narzędzie i każdą osobę, która mu na to pozwoli. I tam nie ma logiki. Strona przeciwna nie stosuje zasad. Stosuje przemoc.
No właśnie, tę przemoc dzisiaj widzimy też na ulicach, nie tylko ulicach amerykańskich miast, można powiedzieć Stanów Zjednoczonych, w Meksyku również dzieją się dantejskie sceny. Chciałbym zapytać pana jako eksperta od spraw amerykańskich, no właśnie, jak pan patrzy na to, co się dzieje ostatnio? Czy to jest, no, jak pan patrzy na wykorzystywanie śmierci, śmierci tego czarnoskórego człowieka dla szerzenia no, skrajnej lewicy w sposób agresywny i przy nieposzanowaniu tak naprawdę żadnych praw tutaj?
Proszę pana, o tym mówiłem w zeszły poniedziałek w Radiu Wnet, a tutaj jesteśmy z innej okazji. Jak pan będzie chciał o amerykańskiej polityce pogadać, to musimy się umówić osobno. Teraz chodzi o strzykawki.
Rozumiem. W takim razie e, kilka dni temu premier Morawiecki powiedział w swoim, w takim przemówieniu, które, w którym zwrócił się do Sejmu o wotum zaufania, że no, powiedział o nowym porządku świata. Czy to jest przejęzyczenie, freudowski błąd, czy po prostu zupełnie no, nadinterpretacją mogło być skupianie się na tych słowach?
E, Tutaj by musiał ekspert policyjny Najlepiej jakiś taki, który nie jest oficerem, tylko usługi dla policji wykonuje i analizuje wypowiedź, układ słów, układ zdań. Są tacy fachowcy, to jakoś się nazywa. E, po amerykańsku deception detection. Wykrywają, kiedy facet mówi szczerze, a kiedy nie. U premiera zbyt wiele jest takich słów, które niepokoją. Facet z PiSu nagle jest orędownikiem zmian klimatycznych, konferencji klimatycznych. Drugi priorytet rządu to są sprawy klimatyczne przed innymi ważniejszymi rzeczami. To są rzeczy podejrzane. A teraz ten nowy porządek świata.
Czy takie same odczucia ma pan w związku z Łukaszem Szumowskim, że no też się mówi, że on często zmienia zdanie, że mówi raz jedno, raz drugie. Czy ma pan takie odczucie tutaj?
Nie wiem, kto to jest.
Pan Łukasz Szumowski jest ministrem zdrowia.
A, ten! Nie słucham.
Rozumiem.
Facet bredził na początku, bredził w środku, bredził na końcu, bo jeżeli profesor nie podaje uzasadnień naukowych dla swoich tez, to to są brednie. Profesor jest zobowiązany powiedzieć na początku rozprawy każdej naukowej wykładu, w jakim paradygmacie się porusza, czyli jakie ma poglądy naukowe, żebyśmy wiedzieli, jaką wziąć poprawkę. Na przykład oświadcza, ja jestem darwinistą i teraz jak będę dalej do Państwa mówił, to Państwo o tym pamiętają, biorą sobie poprawkę. Więc po pierwsze, minister nie mówi, w jakim paradygmacie się porusza. Po drugie, nie podaje uzasadnień dla swoich tez.
Czy jest zakładnikiem?
Teza: założyć maskę, potem nieważne czy masz, czy tego, noś sobie jak chcesz, potem zdjąć maskę. Za każdym z tych czynów powinno stać uzasadnienie naukowe. Czemu pan nam dzisiaj to zaleca?
Czy on jest zakładnikiem politycznym jakoś swojego obozu w ten sposób?
A co mnie to obchodzi? Pana to obchodzi, mnie nie.
Rozumiem. W takim razie rozumiem, że dzisiejszy protest, mimo że rząd ma no, w czterech literach, jak to pan określił, jednak warto dzisiaj się pojawić, na, pańskim zdaniem, na tego typu protestach. Warto jakoś e, powiedzieć wprost o tym, co się sądzi, tak?
No przyszedłem, więc świadectwem jestem tego, że warto. Już nikt nie zdąży, bo dochodzimy. Tak jak ziemniaki w pierzynie. E, może ktoś, kto z boku stoi, się zainteresuje tematem. Władzy ten temat nie interesuje. Władzy interesuje wyszczepić wszystkich. To jest kolejne sformułowanie i premiera, i tego profesorka, który jest ministrem. Wyszczepić to. Wyszczepić to można świnie w kojcu. A ludzi trzeba zapytać, czy sobie życzą danej procedury i trzeba im tę procedurę obronić. Za każdym razem, kiedy lekarz do nas podchodzi, powinien umieć obronić procedurę, którą nam proponuje. Żebym ja mógł mu zaufać i położyć się na stół operacyjny, to on musi mi grzecznie wytłumaczyć, co będzie robił i dlaczego. A ja jeszcze chcę mieć prawo weta i powiedzieć, nie, u pana się leczył nie będę, chcę innego.
E, Jeszcze chciałem zapytać o kwestie amerykańskie. Jak to jest w Stanach Zjednoczonych? Pan to do, no wie po prostu z doświadczenia, jak sprawa przymusu szczepień wygląda tam.
To zależy, bo Stany Zjednoczone to nie jest jedno państwo. Tylko to jest pięćdziesiąt krajów połączonych we wspólnym interesie. I każdy ze stanów ma, każde z państw ma osobny zestaw przepisów. Są stany, w których nie ma żadnego przymusu, żadnych szczepień ani innych procedur medycznych. Takim stanem jest na przykład, o ile wiem, może się wczoraj coś zmieniło, Teksas. I ludzie, którzy mają problem z przymusowym zaszczepianiem w stanach lewicowych, uciekają, przesiedlają się do Teksasu właśnie dlatego, że tam to są zwykle też ludzie, którzy mają wielodzietne rodziny i chcą uczyć w domu. I Teksas jest takim magnesem, który tego typu ludzi przyciąga. Najwięcej wolności. Ale inne południowe stany też. Radzimy sobie, proszę pana. Przy granicy z Meksykiem jest dobrze. Mało państwa.
Ale co ciekawe, ta socjalna Europa Zachodnia, również tam znajdą się p- kraje, kraje państwa, które e, tego przymusu nie mają. Dlaczego w takim razie ta debata w Polsce jest tak e, ograniczona? Dlaczego te osoby, które no, chcą po prostu wolności szczepień, e, są często stygmatyzowane tutaj?
Nie wiem, proszę pana, mamy rodzącą się tyranię. Ona powolutku narasta. Hitler też był słodkim reformatorem gospodarki na początku. I dlatego się ludziom podoba. On miał już jakiś plan, to był cynik i szatan w ludzkiej skórze. Ci nasi nie sądzę, żeby mieli aż takie aspiracje, ale tak po kawałeczku władza psuje. To jest pierścień władzy truje. Tak jak u Tolkiena. I im dłużej siedzi na palcu, tym bardziej truje. Oni się odrywają od rzeczywistości, od narodu, nie słuchają, co się do nich mówi, wiedzą lepiej. Dlatego w demokratycznych czy republikańskich systemach wymyślono wymienianie władzy dosyć często.
Wspomniał pan o Tolkienie, tutaj też przejawia się przerobiony tytuł e, z Orwella tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery. Czy grozi nam e, powtórka z tego, e, coś co może przypominać dzieje tej książki, akcję, która się tam toczy?
Pan to czytał ostatnio?
E, Czytałem już dawno temu, ale przypominałem sobie na potrzeby też trochę tego protestu.
Moim zdaniem jesteśmy już za. To, co wymyślił Orwell wtedy, to było przed czasem, niewyobrażalne rzeczy. Moim zdaniem już jesteśmy za. Pański komputer pana obserwuje i kontroluje. I oczywiście yy, teraz mi pan racji nie przyzna, tylko popukamy się w czoła, że teoria spiskowa. Ale jak dziesięć lat temu mówiłem o chipach tutaj wszczepianych, to też pukaliśmy się w czoła, że Cejrowski opowiada teorie spiskowe. Więc pański komputer pana śledzi już teraz. tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty rok już przeszliśmy.
Co dalej?
Trzeba obalić tyranów.
Albo polegniemy w kajdanach.
Z takim przesłaniem Wojciech Cejrowski, bardzo serdecznie dziękuję za te kilka minut poświęconych.
Nie ma tak łatwo, wisi mi pan różaniec, bo miały być dwa pytania, zadał pan sześćdziesiąt, wisi mi pan cały różaniec.
Tak jest.
Szczęść Boże.
Dobrze, i jeszcze nabożeństwo czerwcowe. Z ostatnio e, na naszej antenie był program, w którym pan powiedział, że nie jest pan do końca zwolennikiem czerwcowego, ale obiecuję, że...
Ale chodzę na wszystkie.
<laughs> Ale litanię również e, obiecuję, że odmówię. Dziękuję jeszcze raz.
Bogiem.
Z Bogiem. My również zachęcam do wywiadu, do oglądania z wywiadu z Wojciechem Cejrowskim na antenie w Realu dwadzieścia cztery. Niedawno, kilka dni temu, kilkanaście dni temu był ten, ten program, ale jest dostępny na naszym kanale YouTube. Zachęcamy do oglądania. A my się